Cześć, witam wszystkich. W tym pucharku musimy sprawić, by wszyscy jeźdźcy nasion dotarli na festiwal latawców. Ja wam tutaj z początkiem filmiku pokażę, przez które portale musicie przejść, żeby właśnie dostać się na planszę z festiwalem latawców. Jak oglądaliście filmiki, to robiłem tam też pucharek z tymi chmurkami, które trzeba było zamienić w smoka. I tutaj pierwszy portal już widzieliście w tym hubie czy w domu. Na tej planszy wybieramy ten portal z lewej strony z czerwonym kółkiem lub z czerwonym tłem. I teraz będziemy przenosić się do następnego właśnie przez planszę przejścia i udamy się do tego, gdzie będziemy musieli taki ślub zrobić. Tam jest taki tort na samej górze. Tam jest bardzo szybka droga, żeby się przedostać do następnej planszy. Wystarczy, że będziemy lecieć w lewą stronę pod dzwonem właśnie tym i otworzymy kolejny portal. Teraz będziemy mieli kolejną planszę przejścia, jak zaraz zobaczycie. Tam będziemy mieli tylko jeden portal, do którego będziemy musieli się udać, czyli do tego z prawej strony na samym dole. A, sorry, to jest na samej górze. <laughs> Na samej górze ten taki z takimi roślinami. Mała pomyłka, przepraszam. I teraz już właśnie jesteśmy na tej planszy. I teraz Wam wytłumaczę, co trzeba będzie zrobić na tej planszy, żeby właśnie wbić ten pucharek. Zaraz po tym, jak się pojawimy na tej planszy, będziemy lecieć w dół. Możemy sobie obraz powiększyć, tak jak właśnie to zrobiłem. I tu będziemy widzieć dwie kobiety siedzące właśnie na krawędzi. I teraz musimy właśnie te latawce pod spodem, co są, je zruszyć i one wzlecą i te właśnie kobiety, które tam siedziały, zahaczą się czy lub usiądą na tych powiedzmy na tych kwiatkach, nie wiem jak to nazwać, na liściach. I teraz tak, waszym wężem, co latacie, możecie nim sterować tymi właśnie liściami, na których one siedzą. I będziemy musieli je poruszać w prawą stronę na następną półkę. I tutaj zaraz zobaczycie, właśnie jak widać, pokazuję Wam, jak przemieszczać te liście, na których właśnie siedzą te kobiety, które mają się udać na ten właśnie festiwal. I tutaj na samej górze mamy tą właśnie półkę i jak tylko ta właśnie jedna z tych kobiet na tym liściu doleci, ona tam zsiądzie i tam będzie sobie tańczyć.
Ja tutaj już przyspieszyłem. Takich kobiet mamy 8 razem i tu będziemy mieli kolejne miejsce właśnie z tymi kobietami. I też właśnie zraszamy te liście, żeby te kobiety się zahaczyły i na tych liściach i żeby się będziemy mogli nimi też właśnie sterować tym naszym wężem w górę. Ja tu mam aż 4 i te 4 zabierzemy na tą środkową półkę. Tutaj oczywiście sterujemy nimi w odpowiednią stronę. Jak będziecie robić, tutaj będziecie już widzieć. To siedzi na takiej niby, nie wiem, czy to jest ryba jakaś, czy może raczej żółw. I tutaj mamy kolejne dwie już na półce, czyli będziemy mieli razem teraz 6. Tutaj jest kolejne dwie, już zrobiliśmy. I teraz możemy lecieć po następne. Ja tutaj akurat przegapiłem jedną. Tutaj zrobiłem też te liście. Próbowałem skierować, ale już było za późno, także możemy te od dołu zrobić. I wystarczy, że w odpowiednią stronę będziemy naszego węża kierować i ten liść podleci właśnie do tej jednej z tych kobiet. I oczywiście też musimy ją zabrać na samą górę. Właśnie kierując się od dołu do góry możemy jakby przyspieszyć tempo wzlotu tego liścia z nią. Oczywiście z lewej na prawą lub z prawej na lewą będziemy oczywiście mogli też kierować. I tu już mamy 7. I teraz będzie nasza ostatnia kobieta, czyli ta, którą mamy zabrać na ten właśnie festiwal. Oczywiście też kierujemy tym liściem. I potem jak zabierzemy tą ostatnią kobietę, pucharek nam powinien wpaść. Tu mamy też, pamiętajcie, tu mamy też to drzewo, gdzie robiliśmy wcześniej pucharek z tymi orzechami, czy pykorzechami, <laughs> że tak powiem, że tak to się nazywa. I teraz oczywiście pamiętamy, żeby tą kobietę z tym liściem sterować w odpowiednią stronę. Tu akurat będziemy robić z prawej do lewej i już prawie jesteśmy na samej górze. I jak tylko ona tutaj zsiądzie z tego liścia, to pucharek nam wpadnie, jak zresztą sami widzicie. Także nie jest to nic trudnego, raczej czasochłonnego. Ja mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i się przyda. Ja się już z Wami żegnam. Do usłyszenia. Hej.